Siemaneczko widzowie, z tej strony Walor. Witam was w kolejnym, no, cotygodniowym odcinku z gry Project Zomboid. Dzisiaj, no, zrobimy dużo rzeczy. Obawiam się jednej rzeczy. Dlaczego moja postać wstała tak wcześnie? Wiecie co? Żeby nie ryzykować, obetnę wam tutaj fragment filmu, tak, nie wiem, do piątej. Dobrze widzowie, no teraz... O, no właśnie, chodziło, o to mi chodziło. Nie wiem, jaki to ma sens, ktoś trzyma. Ale naprawdę obawiam się, dlaczego moja postać tak wcześnie wstała. O ludzi, nie. O cholipka. To, e, no, przeglądając tamte nagranie z tamtego tygodnia, zauważyłem pewną nieścisłość, znaczy no, miejsce, do którego nie poszedłem jedno. Szczerze wam powiem, widzowie, bo moja postać wstała tam o drugiej. Myślę, że to zbyt dobry znak nie jest. Ale no właśnie. A nie, byłem tu, bo tu jest piła. Dobra, tutaj nic nie ma. Widzowie, wam też tak e, chcę powiedzieć jedną rzecz, bo mam takie coś. I tutaj sobie na przykład mogę zespałnić kole kolegę, że tak to nazwę. I czy chcecie, żebym sobie go zespałnił, bo nie wiem, czy poczytam jeszcze później w informacjach o tym modzie, czy oni się gdzieś normalnie teraz będą pojawiali, czy nie. Bo jeśli tak, to wiadomo, nie będę tego ich pojawiał, no bo nie czytałem o tym modzie, zobaczyłem, że o, można fajnie, można mieć kolegów, no to yy, pobrałem sobie tego moda. Jejku, gościu, no.
No w sumie dobra, trochę go przycisnąłem, przycisnąłem w ostatnim odcinku. Ale... No i gościu, będziesz miał trochę problem. Soczewica. Nie chcę tego jeść. No dobra. Dobra, to sobie zjem puszkę. Znaczy no, zupę bardziej. A jaki masz głód? Głód. Weź pół. No, to wypij jednak całość. No to kolego, odłóż to tutaj. Ja będę, widzowie, no jak już wam mówiłem w poprzednim odcinku, unikał konfrontacji z zarażonymi, żeby nie narażać się. No i tutaj się właśnie obawiam tego tutaj, o, obszaru, gdzie mam teraz kursor. Okej. O, w dupę. Czy wy to widzieliście? Holy. O, w dupę. Nie no, widzowie, ja stąd za... Kurde, co jedno mnie widziało. Rozprawię się z nim tutaj. Chodź tu. Co ty masz? Dobra, gościu, wkładaj to. No i widzowie, widzicie. Jestem w kompletnym potrzasku. Jedynym moim ratunkiem jest teraz tak. Podejść do tego. Tutaj go ładnie po cichutku. O właśnie, no i się zaczyna. Bo widzę, że on ma tutaj kolegę. Na... Czy on... Nie, nie ma tutaj nic.
Dobrze, zobaczył, zobaczył. Nie powinienem tego robić, ale z racji tego, że mam gitarę, a tym dość łatwo ich idzie się... O kurde, kolejny, nie. No i...
Nie mam dzisiaj czasu.
No i widzicie, widzowie, jak się kończy takie... Co mnie podkusiło, żeby... Zresztą w sumie dobrze, że tutaj poszedłem ich powykańczać, bo... <sighs> Przynajmniej dom jeden z głowy. A to jak jeden dom w tom, no to... W... To jest zawsze na plus. Jeden dom no, trochę czystszy. Tylko byleby teraz gdzieś tutaj było wybite okno. Jak... Nigdy bym się tak nie cieszył, jakbym teraz znalazł gdzieś jakieś wybite okno, albo żeby... Uj. O, tak, zobacz mnie, zobacz mnie, no, zobacz. Chodź tu. Idzie, idzie, dobra. Nie wiem, na co się pisze koleżanka. Dobra, usuwam odłamki szkła. Wchodzę i idę zobaczyć, co jak sytuacja. Nikogo nie ma oprócz tego jednego. O, zobaczcie, jak sobie fajny ten wgrałem. O, kolejny! Kurde ty! Ej, ale ich tu było! Są w ogóle jeszcze chyba ci. Yy, byli ocaleni. Tak mi się w ogóle wydaje, bo nie wygląda na takiego byle kogo. Wygląda właśnie na jakiegoś gościa, który już chwilkę przeżył jeszcze dłużej na tym świecie, bo y, miał tą maskę, widzieliście, y, widzowie. Ja teraz się właśnie no tak teraz trochę jąko właśnie, znaczy takie, nie wiem, tak, nie wiem, za, zatrzymywać się będę. No naprawdę, no nigdy przy tych spawnach nie miałem nigdy nic. O, biorę wszystko.
Tu. Też to wszystko bierz bez tej ścierki, bo tej ścierki są mi niepotrzebne. <gasps> Ciasto do naleśni. Dobra, w sumie tutaj to mi się przyda. To. Akurat. Co to tutaj jest? Płatki, rondel z makaronem. No to płatki weź. I to jeszcze rondel z wodą. Idziemy na górę. Gotowy do... Oho! Kolejny ziutek. Kurde, gdzie ty pobiegłeś, typie? Ole mu tu... Ole mu zdzielił tą gitarą. Ale czemu... O nie, nie mam jeszcze tego, najgorzej. Kurde, zdejmij zasłony. Mm, mm, prześcieradło. Podrzyj. Tak, tak, wiem, gościu. Ale w ogóle śmieszne, bo ja chciałem biec do tyłu, a on mi... Znaczy nie śmieszne, ale no dziwne, bo ja chciałem do przodu, a on mi do tyłu pobiegł. O, yy, wgrałem sobie na przykład takie wizualne mody, no na przykład do książek i właśnie to jest takie fajne, bo i tak biorę wszystko, ale im więcej tak naprawdę to tym. O nie! Mamy nowego kolegę. Widzowie, za chwilę będziemy mieli nowego kolegę. O, w dupę. O, w... nie, wyposaż jako główny. Maczeta. Widzowie, wygrałem tą grę. M- maczeta. W- widzieliście damage tego? To jest jakaś paranoja. A młotek to już jeden wziąłem. Ten... Widzowie, widzieliście tego damage? Jeny, widzowie, przepraszam was za to, że się tak wydarłem. Ale... Ale się przestraszyłem. Widzieliście zresztą od tyłu mnie zaż... Znaczy, nie wiem, może wy, wy go zauważyliście, ale ja go nie zauważyłem. To właśnie stąd się tak właśnie przestraszyłem. Bo ja się nie spodziewałem go w ogóle.
I wiem, że właśnie powinien tak odbiegać do tyłu, ale właśnie nie mam opanowanego movementu w tej grze. Tak właśnie jakoś dobrze. I mam problem właśnie z takim właśnie łażeniem. Bo ja wiem, że się powinno robić, że otwierasz te drzwi i od razu tak odbiegasz do tyłu. Ale właśnie nie umiem tego zrobić. Ale dobra. Wszystko zrozumiem, ale po co dzieciom latarka i w ogóle po co składzik w pokoju dziecięcym? Od tego w ogóle trzeba zacząć. O, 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 o. Użyteczne przedmioty. Dobra, jeszcze weźmiemy sobie gazetkę i również jakieś stolarstwo. Spawanie to chyba też już miałem, ale dobra. No gdzie to się coś dobija? To chodzi o tego ziomka. No nie, no to stąd. Nie, a to z dołu się tak... Nie, widzowie, jak to w ogóle jest... Wypełnienie... A tu jeszcze jest delikwent. Żegnam. No. Wy... Jejku. Klucz. A, czyli to ten mi tak... Dobra. O nie, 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 nie. Szybko, szybko. Widzowie, jak ja to przeżyję, to nie wiem, jakiego ja mam farta.
Czekaj, nie gadaj. Nie no, jak ja to przeżyję? Może z nim napisać, że ustawione, czy coś w tym stylu, no nie, no nie. Idzie jeszcze tego więcej. A ja mam problem z tym. Kurczę, no bo ja mam... Dobra, przeskakuj przez... No, przełaź przez ten płot! O, no oni już tutaj nie... Nie, no nie, jeszcze jeden jakiś, kurczę, no. Gdzie wy tutaj... Gdzie jest na... Uż... Jej! Nie no, widz, wi, widzowie! Jak? Jeśli byłby mi ktoś w stanie wytłumaczyć, jakim cudem ja to przeżyłem, to nie wiem. I widzowie, teraz wam wrzucę pewnie na ekran, dlaczego ja tak się w pewnym momencie właśnie takie coś, takie dziwne coś zrobiłem. Pewnie teraz... O, no nawet się nie umiem przez to wspiąć. Gościu, jaki on jest... No. Oj, to nie przejdzie on tutaj. No to mamy problem. Usiądź na ziemi, gościu. Co to jest? O. Dobra, takie coś sobie jeszcze tutaj wyłączę. Widzowie, ja sobie przyspieszę sobie teraz tutaj ten, żeby ten coś, te ity, bo nie można tego traktować osobowo. Te...
Też mi możecie napisać, że to było ustawione. Ale was zapewniam, że nie było. I się w tym momencie tak... Jeny, ja już... Ja... Ja myślałam, że... O nie. No nie. No i jeszcze walka. O, w ogóle zaraz sobie włączyłem. A, nie, nie, wypadł, wypadł. Nie. No, wywal. O nie, już nawet nie mam tych bandaży, nie. Ja pierdzielę. Już myślałem, że mi się tak pofarciło. No oczywiście, jak było już dobrze, no to oczywiście zawsze Walor musi coś zepsuć. No i zezgonowa... No, mówiłem wam, widzowie, że to będzie w ogóle najkrótsza seria na kanale. Za tydzień zaczynamy nową.